Tabaluga, zuch i chwat. Choć taki maleńki chce ocalić wielki świat. Skory do pomocy, nawet w ogień skoczy. Nigdy się nie lęka, zwalcza zło. A gdy go potrzebujesz, przybędzie raz, dwa. Wkrótce będziesz duży, każdy ci to wróży z nas. Nie bój się i tyle, to dzięki swojej sile fruniesz sam, aż hen do gwiazd. I między planetami nie będziesz nigdy sam. Choć bardzo to daleko, dopełni się twe szczęście gdzieś tam.
Przyjaciel wieloryb.
Zęby gotowe? Uwaga, start!
Hej, Miluniu!
O, tylko uważaj, Grzebciu!
Spokojnie, Miluniu, ja zawsze uważam. O, a, o.
Doskonale, bobry!
Ciągnijmy razem!
Tabalugo, piękny statek.
Budowali go wszyscy mieszkańcy Zielonej Doliny.
Kto by pomyślał, że latający smok <laughs> będzie podróżował po morzach.
Wiesz dobrze, że to duch smoka wysyła mnie w tę podróż. Nie mogę się wykręcić.
Masz już dwa znaki, a potrzebujesz pięciu, żeby dostać medalion smoka. Trzeci, którego zaczniesz szukać, to znak wody. Tam, gdzie znajdziesz kształt taki jak na rysunku, skończy się twoja podróż.
Gdyby okazało się, że to jest Stożkowa Góra, będziesz tam płynął przynajmniej tydzień.
Tak, Stożkowa Góra.
Jakubie, co za przykrość! Tabaluga wypływa w morze, a ja tak nie znoszę wody.
A może porcja puszystych lodów poprawi jego mroźności humor?
<laughs> Tylko raz, raz.
Biegnę, mój panie.
Senior Arktos, Tabaluga wypływa w morze.
To mi dopiero rewelacja. Sam widzę.
O, lepiej będzie, jak przyniosę podwójną porcję.
Znak musi być mój, a nie tego latającego gada.
Arktosie, mój panie, ważna wiadomość!
A ty czego się dowiedziałeś?
Nigdy nie raczysz zgadnąć.
Um, Tabaluga wyrusza w morską podróż.
Raczyłeś?
Ech, dlaczego nie powiecie mi czegoś, czego nie wiem? Ech, ech, wynoście się z mojego pałacu! Już, już, już! Szybciej, znikać, znikać, znikać! Ech.
O! Na taki humor nawet wiadro lodów może nie wystarczyć. O!
Uwaga, odbijamy!
Tak jest, Tabalugo, to znaczy kapitanie.
Szczęśliwej podróży!
Szczęśliwej podróży! Dobrego wiatru!
Uwaga, rozwijam żagiel!
Niech duch smoka prowadzi cię do celu, Tabalugo.
Żegnajcie!
Powodzenia!
Powodzenia! Wracajcie!
Już odpłynął. Muszę znaleźć sposób, żeby go dogonić.
Specjalna porcja lodów na ukojenie twoich nerwów, wasza mroźna złość.
<laughs> Lody mi nie pomogą. Potrzebny mi własny, solidny statek. Bardzo duży i bardzo wytrzymały.
Um,
Już wiem, Jakubie. Już wiem, jak wypłynę w morze.
W pucharze do lodu?
Nie, w ogromnym statku zrobionym z najgrubszego lodu, którego nic nie rozpuści. <laughs> A, świetnie!
Tak, wasza genialność. Tylko jaki zastosujemy napęd?
Jaki napęd?
Ja wiem, ja wiem, ja wiem, w jaki sposób może poruszać się twój statek, potężny władco śniegu.
Co to za pomysł?
Świetny, doskonały, bo właśnie znam pewnego skorpiona, który zna tuńczyka, który zna mewy.
O, naprawdę?
Grzebciu, mój oficerze, ani śladu lądu?
Zaraz, chyba coś widzę. A, ale bardzo daleko.
Grzebciu, odwrotnie trzymasz lunetę!
O, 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 <laughs> rety. Widzę mnóstwo skorupek kokosowych. Ląd musi być blisko.
Aj, aj, oficerze!
O, widzę, widzę ziemię. Teraz zniknęła. A, a, a teraz się zbliża.
O, to nie ląd, to wieloryb! Płynie prosto na nas!
Trzymajcie się mocno!
Grzebciu!
Uwaga! Z nieba lecą krety.
Oj, już odpływa. Nie! Znowu na nas płynie! Patrzcie!
A?
Puszczaj, bo wciągnę was na samo dno morza. O, o. O.
O, ten wieloryb musi być młody.
Może i jestem młody, ale mam dość siły, żeby pociągnąć wasz statek, dokąd będę chciał, piraci.
Nie jesteśmy piratami.
Złapaliście mnie, tak samo jak złapano mojego ojca i inne wieloryby.
Inne wieloryby?
Ojejku, on płacze.
Wcale nie.
To, to nie my złapaliśmy twojego ojca. Puścimy cię.
Puścicie mnie?
Ale nie próbuj nas więcej taranować, dobrze?
Ja tylko szukam swojego ojca.
Rozumiem. Płyń sobie.
Dzięki! Jestem Horacy.
A ja jestem Tabaluga. Wiesz, gdzie są piraci?
Nie, nie wiem, tu nie ma żadnego lądu. Udało mi się im wymknąć, a, a kiedy wróciłem, już ich nie było.
No, ale jeśli nie ma lądu, to, to skąd się wzięły te łupiny kokosów?
Podejrzewam, że łowcy wielorybów lubią kokosy.
Po ciężkim dniu polowania na wieloryby nic tak nie wzmacnia jak mleczko kokosowe.
Właściwie po co polujemy na wieloryby? Jesteśmy piratami.
Taki jest rozkaz Arktosa.
Ej, czy mnie też dacie trochę tego mleczka? W końcu to ja wam załatwiłem tę piracką robotę.
Tak, Majtku. Jak wyszorujesz pokład, wyczyścisz żagiel, skończysz skrobanie burt.
To wtedy?
Możesz zacząć od początku. <laughs>
To uważajcie, bo wysłano mnie, żebym miał was na oku, a nie sprzątał i szorował.
Mam nakarmić tobą rekiny?
O, e, no, na szczęście uwielbiam sprzątać i szorować. <laughs> U, uwielbiam.
Jest wieloryb!
Złap go, zanim zniknie. <laughs> I rybka w sieci. <laughs>
Mówi do was Grzebcio, kapitan statku Duch Smoka. Wypuśćcie wieloryba, a, a, albo...
Natychmiast mówcie, gdzie jest reszta stada.
E, e, tak, i natychmiast mówcie, gdzie jest reszta stada.
O, ten ślepy krecik myśli, że może mi rozkazywać. <laughs>
Moment. A gdzie Tabaluga? To podstęp! Patrzcie!
Uwolnię cię.
Dziękuję, Tabalugo!
O, ten zielony stworek kradnie nam wieloryba. Załoga przygotować działa! Piraci, namierzyć cel!
Tak jest!
Ojejku, Tabalugo, uważaj!
No, a!
Tabalugo, Tabalugo, ojej.
Ja się tym zajmę.
Naprzód, naprzód, Horacy! Przygotować się do przejścia na pokład wroga! Śmiało, Grzebciu!
Ale ja, ale ja...
Nie bój się!
A, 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 o, o.
Aha! Atak!
O, o, o. Ratunku, ratunku, wyciągnij mnie stąd.
Uważaj, Grzebciu, przewrócę beczkę i wtedy...
O, proszę, proszę, co my tutaj mamy?
Czego od niego chcecie, grubasy? Poddajcie się ze mną, nie macie szans!
<laughs> Czyżby? <laughs>
Chodź, poczęstuj się marchewką! Ojej, puść mnie!
Mam ją, kapitanie!
Puszczaj mnie, no puść!
Kret za burtę! Wystrzelić drugą sieć! Wieloryb nie może nam uciec! I zatopić ich statek! <laughs> Mamy już sześć wielorybów. Arktos nas pochwali!
Tabalugo! Tabalugo, gdzie jesteś? Tabalugo!